Czy jestem w, w odpoczywaniu? Nie, chyba nie. Tego nie można powiedzieć. W polskiej koszykówce wkurza mnie to, że ludzie nie potrafią być choć trochę obiektywni. Kibice czarnych zawsze wychwalają zawodników czarnych, kibice Anwilu zawsze wychwalają kibi- zawodników Anwilu, a kibice Stelmetu zawsze wychwalają zawodników Stelmetu. Także, a kibice Rosy yy, zawsze krytykują sędziów chyba. Gdybym nie był koszykarzem, pewnie bym był, na pewno bym był sportowcem, a jak nie, to bym był trenerem. Biorę tu przykład z byłego już koszykarza Marka Popiołka, który, który wspina się tu po drabinie trenerskiej, także musiałoby być coś związane ze sportem. Najgorsze pytanie dziennikarza. O, dużo jest, dużo jest. Najgorsze pytanie zdecydowanie yy, wszystko mam zapłacone już. Największy modniś. U, Paweł Łakomski chyba nie jest największym modnisiem. Największy modniś? Next. Tu tego nie ma, nie widziałem takich. Piwko po meczu? Zdarza się, zdarza się. Piwko, jedno piwko bardzo dobrze regeneruje. Kiedyś byłem, właśnie były mistrzostwa bodajże Europy dwa tysiące dziewiąty w Polsce i mieliśmy taki szalony mecz, wygraliśmy. Poszedłem na odnowę, a tam właśnie piwko każdy dostawał, że, że to lepsze niż masaż, więc ponoć tak jest. Najlepszy tekst z koszykarskiej szatni? Żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce. Największa maruda? Oj, kiedyś był mój Michałek Ignerski taką największą marudą, ale szkoda go, że tu już nie ma. Pozdrawiamy. Czekamy tu na niego. Góra od trenera, którą zapamiętałem? Dużo ich było, więc jakbym zapamiętał, to już by była dopiero tragedia. Największa beka na kadrze była z... Zazwyczaj jest beka jakaś sytuacyjna. Decyzja, której żałuję najbardziej. Nie żałuję żadnych decyzji. Myślę, że to jest najgorsze, co, co może się zdarzyć. Najdziwniejsza sytuacja na zgrupowaniu, treningu, meczu. Nie ma dziwnych. Zdarzają się, że ktoś zapomni buty na trening, jak jedziemy na trening czy na mecz. Ale zazwyczaj czy ktoś zaśpi czasami na wyjazd.
Odkąd Piotr Kwiatkowski jest dyrektorem kadry, nie ma dziwnych.
Nic się nie stało. Piotr Kwiatkowski pilnuje tu w stu procentach. Techniką na bakier. Który z kolegów koszykarzy jest techniką na bakier? No zależy do czego porównać. Jak porównujemy do, nie wiem, Stefa Curry'ego, to który nie jest na bakier. Także jaką, od, jaką odnośnie bierzemy. Także no paru by się znalazło. Najlepszy jestem w... Nie chodzi o koszykarskie umiejętności. U. W sporcie. Najlepszy jestem w tenisa. Ziemnego. Kto będzie chciał zagra- zagrać ze mną, zapraszam.
To nie wiedziałem.
sto pięćdziesiąt złotych wpisowe.
Tego nie wiedziałem.
Dowcip, który rozbawił mnie... No a tyle było, że teraz już tak z głowy nie powiem, niestety. Niestety z głowy nie powiem. Za dwadzieścia pięć lat będę. Uuu, ciekawe czy będę. To jest dobre pytanie. I to wszystko, dzięki.